Czy zauważyłeś kiedyś, jak jedno zdanie może zbudować przyszłość lub pogrzebać marzenie? Nie w jakimś odległym, duchowym sensie, ale w tu i teraz, gdzie twoje słowa odciskają się na rzeczywistości jak odciski palców w miękkiej glinie. Mówisz, a coś słucha. Deklarujesz, a coś się przestawia. Lecz większość ludzi nie mówi. Oni tylko powtarzają echem. Przetwarzają lęki, wątpliwości i wspomnienia. Słowa, które powinny kształtować przeznaczenie, zamiast tego powtarzają historię. I tak życie stoi w miejscu. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że głos, który nim kieruje, nie zna własnej mocy. Istnieje głęboko w ludzkiej istocie miejsce, gdzie dźwięk staje się tworzeniem. Gdzie język nie służy do opisywania życia, ale do jego pisania. To tam przemawiali prorocy, tam mistycy szeptali do wiatrów, tam starożytni mędrcy rozumieli, że mówić właściwie to nie prosić, to dostrajać się. Nie błagać, lecz powoływać do istnienia. Nie mieć nadziei, lecz deklarować. W tej przestrzeni język staje się różdżką, a cisza słucha jak posłuszny sługa. Czeka na jasność. A jasność przychodzi tylko wtedy, gdy ten, kto mówi, wie, że mówienie nie jest nadzieją, jest dostarczaniem. Więc pytanie nie brzmi, czy słowa mają moc. Pytanie brzmi, czy mówisz jako ten, kto wie, czy jako ten, kto życzy sobie? Ponieważ jest różnica, a ta różnica jest linią między życiem, które na ciebie odpowiada, a tym, które ci się opiera. Gdy zaczniesz mówić z autorytetem, prawdziwym, zharmonizowanym, ucieleśnionym autorytetem, opóźnienie znika, opór słabnie, a to, co kiedyś wydawało się dalekie, staje się bliskie. Tworzenie nie zaczyna się w niebie, ale w systemie twojej własnej istoty. To, co mówisz wielokrotnie, stajesz się tym. Im częściej mówisz z miejsca wiedzy, tym szybciej ciało uczy się podążać za głosem. Twoja biologia słucha. Nie pyta, czy słowa są prawdziwe w świecie, pyta tylko, czy są prawdziwe w tobie. Kiedy mówisz, jakby to już się stało, wciąż i wciąż, dzieje się coś niezwykłego. Układ nerwowy reorganizuje się wokół tej prawdy. Język pewności przeprogramowuje podświadomość, a ciało zaczyna poruszać się w rytm głosu. Już nie przekonujesz siebie, kalibrujesz siebie. Tak jak woda rzeźbi kamień nie siłą, lecz wytrwałością, tak twój głos rzeźbi rzeczywistość poprzez powtarzanie. Mów z jasnością, z przekonaniem, z poczuciem ostateczności, a z czasem granica między mówieniem a stawaniem się zacznie zanikać. Umysł myśli, że rządzi, ale to ciało sprawia, że wiara staje się realna.
A ciało ufa tylko temu, co słyszy na tyle często, by to zapamiętać. Gdy twoja mowa jest spójna, nie tylko w publicznych momentach, ale i w prywatnych myślach, ciało zaczyna działać tak, jakby to, co mówisz, już się wydarzyło. Wtedy mowa staje się ucieleśnieniem. Pomyśl o tym, jak dziecko uczy się chodzić lub jeździć na rowerze. Na początku jest to niezręczne. Potem, dzięki powtórzeniom, staje się płynne. W końcu staje się nieświadome. To samo dotyczy mowy. Na początku mówienie z mocą i jasnością może wydawać się nienaturalne, jak przymierzanie czyichś ubrań. Ale trzymaj się tego. Mów celowo. Mów często. Mów tak, jakby ciało już wiedziało, jak zareagować. Bo tak się stanie. A gdy ciało dołączy do umysłu w pewności, manifestacja nie jest już wysiłkiem, jest automatyczna. To tutaj wielu utyka. Mówią raz czy dwa, a gdy nie widzą natychmiastowych rezultatów, wracają do starych wzorców językowych, wzorców wątpliwości, strachu, czekania. Ale transformacja nie przychodzi do tego, kto tylko zanurza palec w wodach stworzenia. Przychodzi do tego, kto zanurza się w pełni, kto powtarza prawdę, aż stanie się komórkowa, kto mówi, aż ciało przestanie kwestionować i zacznie wykonywać. Powtarzanie, emocje, wiara to jest formuła. Nie tylko powiedzenie tego raz. Mówienie tego, aż żadna inna rzeczywistość nie będzie wydawała się bardziej naturalna. Gdy mowa staje się drugą naturą, tworzenie staje się drugą naturą. Nie tylko masz nadzieję, że odniesiesz sukces. Nosisz rezonans sukcesu w swoim głosie. Nie mówisz tylko „jestem uzdrowiony”. Chodzisz jak ten, kto już nim jest. I w tym momencie przepaść między pragnieniem a rzeczywistością znika. Kiedy tak mówisz i robisz to wystarczająco konsekwentnie, by ciało rozpoznało to jako prawdę, staje się. Nie w odległej przyszłości, ale w obecnej częstotliwości, na której teraz stoisz. Gdy ciało zaczyna powtarzać twoje słowa, odsłania się głębsza warstwa. Prawda, że każde słowo, które wypowiadasz, jest lustrem tego, co zakładasz za prawdę. Może to nie wydawać się oczywiste, ale wsłuchaj się uważnie w to, co ludzie mówią, nie w chwilach wystąpień, ale w ich swobodnej, nieświadomej mowie. Usłyszysz historię, w którą wierzą o swoim życiu. Nie mam szczęścia. Nigdy nic mi się nie udaje. Ludzie tacy jak ja nie wygrywają. To nie są przypadkowe frazy, to wyznania tożsamości. Każde zdanie niesie ze sobą założenie, a założenia, gdy są powtarzane, twardnieją w fakty. Nie dlatego, że są obiektywnie prawdziwe, ale dlatego, że mowa nadaje im formę. To tutaj żyje prawo założenia, nie w mistycznym śpiewie czy wymuszonej pozytywności, ale w twoim codziennym języku.
Kiedy mówisz coś w kółko, ujawniasz swoje podstawowe oczekiwanie wobec życia. Twój ton mówi wszechświatu, czy mówisz z braku, czy z pełni. Kiedy mówisz zawsze wychodzę na prostą, to nie jest tylko zachęta, to dekret. Założenie pod spodem jest takie, że życie cię wspiera. Ale jeśli mówisz nie mogę złapać oddechu, założeniem jest, że życie działa przeciwko tobie. A twoje słowa są najgłośniejszymi wskazówkami. Nie musisz analizować swoich przekonań, po prostu obserwuj swoje frazy. Pokażą ci wszystko. Więc kiedy zaczynasz mówić, jakby to już się stało, nie używasz języka tylko do kształtowania swojego zewnętrznego życia. Przeprogramowujesz wewnętrzną narrację. Zmieniasz założenia, które twój umysł uważa za oczywiste. A ponieważ podświadomość nie ocenia, tylko słucha, twoje nowe założenia, raz wypowiedziane z wystarczającą konsekwencją i wagą emocjonalną, zaczynają odbijać się w okolicznościach. Wszechświat nie pyta cię, czego chcesz. Odpowiada na to, co ciągle mówisz. Mów o porażce, a życie się podporządkuje. Mów o spełnieniu, a musi się przekonfigurować, by do tego pasować. Dlatego swobodna mowa nigdy nie jest tak naprawdę swobodna. Wszechświat nie reaguje na żarty, zastrzeżenia czy ton tylko żartowałem. Reaguje na częstotliwość, na założenie, na energię. Więc ten, kto uczy się zakładać z precyzją i mówić z tego założenia bez sprzeczności, zaczyna zwijać linię czasu. Wyniki, które kiedyś wydawały się odległe, zaczynają przybliżać się szybko. A życie, już niezmącone mieszanymi sygnałami, zaczyna być posłuszne głosowi, który wie, co powołuje do istnienia. Gdy zaczniesz zmieniać swoje założenia i mówić z przekonaniem, pojawi się subtelna pułapka, utrzymujący się nawyk narzekania. Często maskuje się jako szczerość, jako wentyl, jako bycie szczerym. Ale skargi, podobnie jak afirmacje, są deklaracjami. Ogłaszają, w co wierzysz w życiu. Potwierdzają, czego oczekujesz w przyszłości. Jeśli twoje słowa naprawdę kształtują twój świat, to narzekania nie są nieszkodliwe, są kreatywnymi poleceniami napisanymi w języku braku. A kiedy powtarzasz je wielokrotnie, przywiązujesz się do samej rzeczywistości, od której próbujesz uciec. Skarga nie jest neutralna. To zaklęcie wzmacniające. Za każdym razem, gdy mówisz, nigdy nic mi się nie udaje, nie tylko wyrażasz frustrację, instruujesz swoją podświadomość, aby kontynuowała tworzenie tego cyklu. Zakotwiczasz to przekonanie głębiej.
Nawet jeśli pragniesz czegoś nowego, twój głos wciąż przysięga wierność staremu. A ponieważ twoje ciało pamięta to, co mówisz, narzekanie staje się rytuałem stagnacji. Przywiązuje twój system nerwowy do bezsilności i sprawia, że twoja energia wciąż odgrywa porażkę. Mówienie, jakby to już się stało, wymaga odwagi, by porzucić ten wzorzec, nawet gdy wydaje się znajomy. Zastanów się, ile energii poświęca się na powtarzanie problemów z wczoraj. Całe rozmowy kręcą się wokół tego, co nie działa. Ale to, co powtarzasz, wzmacniasz. A to, co wzmacniasz, przeżywasz na nowo. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest idealne. Chodzi o wybór, gdzie umieszczasz swoją twórczą moc. Możesz opisywać swoje życie, albo możesz je projektować, ale nie oba naraz. Narzekanie może przynieść chwilową ulgę, ale kosztuje cię jasność. A jasność to gleba, na której rośnie prawdziwe tworzenie. Gdy zaczniesz mówić, jakby to już się stało, nie marnujesz już słów na karmienie tego, co chcesz zostawić za sobą. Dlatego mówienie z autorytetem oznacza więcej niż tylko afirmowanie tego, czego chcesz. Oznacza także odmawianie tchnięcia życia w to, czego już nie wybierasz. Każda skarga to ziarno, którego nie zamierzałeś zasiać. Wyrwij je, zastąp je prawdą. Mów nie o tym, co cię frustruje. Mów o tym, co cię uwalnia. Gdy twój język przestanie tańczyć z rozpaczą, a zacznie deklarować z kierunkiem, życie zacznie odpowiadać w ten sam sposób. Mów, jakby to już się stało, a echa skargi nie będą cię już trzymać w niewoli. Gdy przestaniesz karmić swoją przyszłość resztkami narzekania, na jaw wyjdzie głębsza prawda. Dźwięk to nie tylko komunikacja, to tworzenie. Starożytne cywilizacje rozumiały to na długo przed tym, jak potwierdziła to współczesna nauka. Słowa były traktowane jako święte instrumenty, nie ze względu na ich poezję, ale ze względu na ich częstotliwość. Dźwięk to wibracja, a wibracja to energia w ruchu. Za każdym razem, gdy mówisz, uwalniasz częstotliwość w pole. Ta częstotliwość nie znika, ona organizuje, informuje, przyciąga. Mówić, jakby to już się stało, oznacza świadome angażowanie się w dźwięk jako narzędzie manifestacji, a nie jako hałas do wypełnienia ciszy. Wyobraź sobie każde słowo jako kamerton. Uderzone z jasnością i intencją, przekształca atmosferę wokół ciebie. Powiedz, jestem kochany, z płytką wątpliwością, a wibracja się rozproszy. Powiedz to z zakorzenionym rezonansem kogoś, kto to wie, a rzeczywistość ugnie się, by cię spotkać. To nie jest mistyczne myślenie, to prawo energetyczne. Tak jak muzyka może ukoić ciało lub poruszyć duszę, tak twoje słowa niosą sygnaturę, która albo dostraja cię do pożądanego stanu, albo rozbija twoją energię w sprzeczność.
Głos nie jest symbolem twojej mocy, to twoja moc w działaniu. Aby używać dźwięku jako świętej technologii, musisz zwolnić i stać się intencjonalny. Żadnych pośpiesznych afirmacji, żadnych pustych deklaracji. Poczuj ciężar tego, co mówisz. Pozwól wibracji przejść przez twoją klatkę piersiową, a nie tylko przez usta. Mów nie po to, by wypełnić przestrzeń, ale by wypełnić formę. Kiedy mówisz, jakby to już się stało, dźwięk staje się strukturą. Częstotliwość staje się architekturą, a wszechświat, zawsze słuchający, zaczyna konstruować to, co już ukończyłeś w swoim wewnętrznym świecie. Gdy dźwięk staje się intencjonalny, gdy twoje słowa wibrują w zgodzie, nadchodzi ostateczna zmiana. Twoje życie zaczyna być echem twojego głosu. Już nie mówisz, aby się stać. Mówisz, ponieważ jesteś. Słowa nie sięgają w nadziei. One ugruntowują to, co już jest prawdą w twoim wewnętrznym świecie. To jest esencja mówienia, jakby to już się stało. Nie czekasz już na dowody, zanim przyjmiesz tożsamość. Przyjmujesz tożsamość, a dowody pojawiają się w odpowiedzi. Głos prowadzi, a życie podąża. Na tym poziomie twoja mowa nie jest już wysiłkiem, by się przekonać. Jest przelewem. Umysł nie potrzebuje perswazji. Ciało nie potrzebuje przypominania. Przećwiczyłeś to, udoskonaliłeś i powtarzałeś, aż twój system niesie prawdę bez oporu. Teraz mówienie nie jest praktyką, jest odbiciem. I to odbicie świeci w każdej części twojego dnia. Jak chodzisz, jak pracujesz, jak odpowiadasz, jak przyjmujesz. Wypowiedziane słowo staje się wibracją, która pasuje do twojej samej obecności. A gdy słowo i istnienie stają się jednością, tworzenie staje się bezwysiłkowe. To tutaj większość ponosi porażkę. Mówią to, ale nie są tym. Deklarują obfitość, jednocześnie kurcząc się przed okazją. Afirmują miłość, jednocześnie wątpiąc w swoją wartość. Ale mowa bez ucieleśnienia to hałas. To pusty rytuał. Prawdziwa manifestacja nigdy nie jest budowana na samych słowach, jest budowana na spójności. A spójność oznacza, że twój głos, twoje działania, twoja energia, twoje założenia i twoje emocje wskazują w tym samym kierunku. Nie wystarczy mówić potężnie. Musisz żyć tak, jakby to, co powiedziałeś, było teraz twoją podstawową rzeczywistością. Mówić, jakby to już się stało, to nie przedstawienie, to przepustka. Przepustka, by stać się tym, co zawsze miałeś pamiętać. Nie gonisz za wynikami, nie błagasz wszechświata. Nie opowiadasz o tym, czego brakuje. Chodzisz jako ten, kto niesie spełnienie. I z tego miejsca twoja mowa już nie sięga po zmianę. Ona ją zakotwicza, pieczętuje. Deklaruje to, co już istnieje w niewidzialnym i przywołuje to do widzialnego. Mów to, a potem bądź tym. A gdy już w pełni tym jesteś, nie ma już na co czekać. Nie urodziłeś się, by mówić jak obcy we własnym życiu. Urodziłeś się, by mówić jak jego architekt.
Każde słowo, które uwalniasz, jest słyszane przez wszechświat, który odzwierciedla twój poziom pewności. Gdy twój głos przestaje się wahać i zaczyna deklarować, rzeczywistość przestaje się wahać i zaczyna się zmieniać. Nie czekasz, aż świat się zmieni. Mówisz z jasnością, która go zmienia. Każde zdanie, które wypowiadasz, wprawia w ruch częstotliwość. Mów z wątpliwością, a życie odzwierciedli zamęt. Mów z dopełnieniem, a życie zorganizuje się wokół spełnienia. W momencie, gdy przestajesz opisywać to, co jest i zaczynasz deklarować to, co jest dokonane, wszystko odpowiada. Nie dlatego, że słowa są magiczne, ale dlatego, że są dowodem tego, kim się stałeś. A gdy to, kim się stałeś, pasuje do tego, co mówisz, staje się. Nie później. Teraz.